Siemanko ekipa, to znowu my, to znowu wasz ulubiony GryzGang. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zapraszamy was do kebabowego Wrocławia. Kolejny odcinek z wrocławskich kebabów i dziś jesteśmy, moi drodzy, na Leśnicy, a obok nas jest budka z kebabem, która się nazywa Mister... Ja nie pamiętam, czekaj, już wam mówię. <coughs> Mister Kebab! Proste? Mogłem zapamiętać, wiem, ale jak już mam telefon przy sobie...
Oryginalne!
Jest to kuchnia turecka, mają opinię 4,9 na Google'u, moi drodzy, 667 opinii. Nie jest to mało.
Nie jest to mało.
Gemuze kebab. No i co? Sprawdzamy. Na pewno dzisiaj dwa kebaby. Pojedziemy jeszcze w jedno miejsce, ale o tym powiem wam później. Wjeżdżamy. Ogień. Bułka gemuze, gemuze, gemuze. Co by tam nabraliśmy, Pietrucha? Na pewno braliśmy bułeczkę i braliśmy Lawasz.
Lawasz.
Tu jest to jako tortilla. Dużo opinie, no, powinno być dobrze, powinno być dobrze. Czyli co, Pietrucha? Bułeczka, gemuze i tortilla mała. Moi drodzy, dzisiaj bierzemy wszystko, co jest <laughs> najmniejsze. Myślę, że nie ma sensu brać tych dużych rzeczy.
No nie ma sensu, bo się zmarnuje, nie?
Tak, to się zmarnuje. Dobra, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy bułkę gemuzę. Tam nie ma rozmiarów z tą bułką, nie?
Tylko standardowy gemuze bułka.
Wszystko jest kraftowe. To mieszane sosy.
To jest mieszane,
Tak. I tortillę małą, też mieszany. Coś do picia.
Polecam ayran do kebaba, dlatego ayran zawsze polecany jest do tego jedzenia.
Wiemy, wiemy, ale ja bym się napił.
Albo mam turecki napój, albo mam Napój mam mango, wiśnia i brzoskwinia.
A co to jest turecki napój? A bardzo słodkie to jest?
Ja bardzo lubię, ale smak jest bardzo lepiej. Dajemy już od razu. To jest od nas i kolega będzie, który smak chce.
A jakie mamy?
Mam granat, brzoskwinia, granat, nie?
O, to poproszę granat.
Bardzo proszę.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Nie ma za co.
Dziękujemy bardzo.
Super. Jest turecko?
<laughs>
Już 15 lat w Polsce, pracuję od tego życia, ale dalej pracowałem na Turcji, ale ja mam 6 lat już w Polsce, ale dalej na tym.
Okej.
Jak byłem
Ale to jest wasz pierwszy food truck, w sensie knajpa pierwsza?
Na razie tak.
Polecał mi ktoś tego kebaba, więc
46 zł, napój od nas.
dziękujemy.
Bardzo proszę.
Dobra, nie ma problemu. Wszystko mieszane, tak. Tak, zjemy sobie na miejscu, no.
No to tu sobie już tak ustawimy, myślę, że te krzesła są dosyć suche, znaczy są suche, tylko tak, żebyśmy nie siedzieli pod światło. Co tam masz, co tam masz?
Zaczynamy od tortilli lawasza, zwał jak zwał. Wygląda dobrze. Już widzę, że są warzywa grillowane, stary, więc no. Gemuzę. Kurwa mnie trochę ten pan.
Wiem, wierci, ale to teraz mnie dotarło. Ja się tylko skupiłem na tym, żeby nie było go widać.
No.
Chuj, może będzie na jakąś przerwę. Trzeba mu kupić małpę, żeby zrobił przerwę. Panie, masz tu dwusetkę, kurwa.
Idź pan na 20 minut.
Idź sobie na 20 minut, kurwa.
Chuj, no trudno, chyba jedziemy, nie?
No tak, ryzyk fizyk.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Super, dzięki.
Wzajemnie.
Dzięki. Dobra, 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 moi drodzy, musieliśmy się przejść, bo niestety zostaliśmy wyjebani z naszego miejsca.
Bo stolików było dwa.
Były stoliki dwa, więc no niestety, ale Gemuze kebab i teraz tak, nie mają żadnego innego mięsa oprócz kurczaka, jak to w Gemuze. Wygląda to, moi drodzy, naprawdę zacnie, bardzo dobrze. Warzywa grillowane, papryczka, kurczaczek, no na wypasie, nie ma mniejszych porcji, jest tylko jedna. Tutaj mamy tortillę, najmniejszą z możliwych. Pan nam proponował średnią, no ale średnią mi się chciało jeść średnią. <laughs> No i tyle, wjeżdżamy w to.
No to no nie, stary, inaczej jakby...
Jak ja tak usiądę, a ty za mną tak o. O. Nie. <laughs>
<laughs> Jak Pedzie, kurwa, w parku na randce.
Nie, chodź na ławkę, kurwa. Dobra, moi drodzy, to jest trochę powrót do korzeni, bo GryzGang tak kiedyś jadł.
Zaczynał.
Zaczynał. Proszę bardzo, przejmuj Pietruszka. Aha, pokazałeś napoje? No to za darmo.
No w sumie to, znaczy no, <laughs> za darmo to nawet jak byłoby chujowe.
Tak. To dobra cena.
Granat, nie wiem dlaczego akurat turecki kebab ma granat, ale to już nie moja sprawa.
<laughs>
<laughs> I kurwa mango.
Bo tam YouTube nam tego nie puści. O, już się upierdoliłem. Dobra, ja wcisnę tortillę, Pietrucha zaczyna bułę. Bo nie mam jak tego kurwa obstawić, nie? Pa.
Taka fetka się załapała. No tak, to lecimy. Te papryczki są ostre. Fajnie. Dobre. Ja na razie kurwa testuję warzywka.
Bardzo dobre. Stary pierwszy gryz, a...
I bardzo dobre to jest, fajnie ugrillowane. A kurczak? O chłop.
Ale to jebane.
Będzie smakowało. Kurczak się rozpływa. Bardzo dobre gemyzę.
Ale hit, ale hit. Ty, to coś jest kurwa tu takiego, nie wiem, czy to jest ten kurczak dobrze doprawiony. I jak ci mówiłem o kurczaku w... Gdzie to było? W Tendurze, że to jest jeden z lepszych, albo najlepszy.
Mhm. Wiem, widzisz, ja po pierwszym gryzie kurczaka wiedziałem, że
Ja myślę, że to... Ło, ło.
słucha. A jestem wcale zły, że nie ma miejsca, żeby to zjeść całe. Bo nie mam, ale pyszne, pyszne.
Jakie dobre.
Lekko mięta wyczuwalna, fajnie.
Powiem wam, że
Ma takie miętowe to kminek, który robi robotę, ale w ilościach takich...
kumin, może bardziej, kumin. Super, pyszny kebab, naprawdę rozpływa się w ustach. Jest tutaj mega dużo smaku, te sosy są zajebiste. To wszystko tak podkreśla.
Mhm.
Ja nie byłem tak zajarany tymi kebabami wcześniejszymi.
Ma w smaku. To jest fajnie, właśnie wszystko jest
Bardzo dużo smaku. <laughs>
dozowane jest tak, żebyś czerpał z tego radość, w sensie, że to nie jest kurczak, warzywa i brane jest sosem chamskim, który ci wszystko zniweluje. Pyszne.
To jest przepyszne. To jest najlepszy kebab chyba jaki jadłem.
To jest dla mnie najlepsza kura, jaką miałem w kebabie.
Bardzo niepozorna budka na Leśnicy, przy pętli leśnickiej. My aktualnie jesteśmy w Parku Leśnickim.
Zaraz obok.
Zaraz obok, no nie było tam miejsca za dużo, ale <laughs> powiem wam, że naprawdę petarda, petarda, pyszne.
To jest... Ło. Kurczak, jak jest przyprawiony jest kurczak idealnie.
To jest bardzo dobrze zrobiona tortilla, pod względem takim, że masz, nic się nie przebija za bardzo. Są fajnie warzywa wyczuwalne.
Każdy się odzywa, nie?
Tak, jest kurczak, te sosy się nie wylewają, a są bardzo wyczuwalne te sosy. Powiem wam tak, dostałem polecajkę od mojej kobitki, że podobno właśnie jest zajebisty kebab na Leśnicy i powiem wam więcej, tu warto jest na tego kebaba przyjechać, naprawdę. Spełniamy się?
Tak, jasne. Ludzie się zachwycają ojcze. Okej, jest dobry, żeby nie było. Idzie hejt.
Nie ma chyba podjazdu jeszcze tutaj.
Ale, znaczy nie wiem, ale zakładam, że ta budka już trochę tu stoi. Tak więc...
No nie wiem, jest jakiś no, jeden z nowszych na pewno kebabów.
A znowszy, dobra, bo chciałem powiedzieć, że każdy czekał na ojcze, a ojcze było już wcześniej, wiesz co chodzi?
Znaczy, no słuchajcie, masz 676, 667 opinii. Był pan zaraz po nas wszedł do tej budki i słychać było, że oni do każdego mówią, żeby zostawił opinię na Google, więc może jest krótko, ale ma tyle opinii, bo bardzo często proszą o tę opinię, więc ci ludzie wystawiają i ma opinię 4,9. Totalnie nie, w ogóle się nie dziwię, że to jest 4,9.
Tak, nie dziwię się, wiesz, oczywiście możesz powiedzieć, że ktoś prosi o opinię, tak?
Ja bym dał 5,0, naprawdę, dałbym 5,0.
Ale jeżeli ci nie smakowało, to nie wszedłbyś, bo to musisz wejść, kliknąć, wiesz, to jest czynność, tak?
Tak.
Nie musisz tego robić, jak nie chcesz.
Weź sobie spróbuj tortillę, stary, bo ja nie wiem jak ten bułki widzę, że nie ugryzłeś, ale no to zaraz ci zostawię.
Proszę bardzo. Powiedz mi, nie ugryzę bułeczki, no ale powiedz mi, czy ten kurczak smakuje tak samo jak tutaj, nie?
No ta tortilla to jest kurwa tak dobana, że ja człowieku jestem w turboszoku.
To jest inaczej, ale też coś pikantnego jest, fajne.
To się tak dobrze je. To jest takie... Jest coś lekko pikantnego. Tutaj będę miał fajnie, bo tu mam, moi drodzy, kurę. Widzicie? O, nawet spierdoliło mi trochę.
Ty, ale jest dobre, stary.
Dobre, nie?
To jest tak przyprawione.
To się lepsze je, nie?
Każdy kęs jest bogaty smak.
Ta kura, jak teraz jem tutaj bułce, fajnie, bo możesz ją wyczuć osobno. Czuć takiego grilla, mordo. Grilla, jakiś ogień tu czuć. Gemuzę, warzywka, cukinia, papryczka, człowieku.
Konkret kebab. Ja bym to zjadł cały, ale ja nie mogę zjeść tego całego, bo <laughs> nie będę mógł ruszyć.
Papryczka, człowieku, tu jest szczypioreczek. No jestem w szoku, że może być tylko lepiej. Że mogło być tylko lepiej.
Wiem, nie, bo zawsze się śmialiśmy się, że kurczę, no kebab jak kebab, czym może się różnić, a jednak jest. To smak, przekazanie smaku w tej tortilli czy bułce
Zwracam honor, przepraszam. Jednak są różnice.
są różnice. I to mega różnice.
No.
Hopę, to chcesz więcej.
To jest uzależniające strasznie.
No.
Powiem Ci, że takiego kebaba nie jadłem dawno i szczerze mówiąc, jak jem bardzo rzadko kebaby, teraz dla Was będziemy testować tych kebabów troszkę więcej we Wrocławiu i będziemy testować tylko te, które są naprawdę godne polecenia.
Tak, tak.
Bo ja nie chcę zjeść jakiegoś frajera, nie potrzebuję tego, bo jak mówię, kebaba fanem nie jestem, ale na takie perełki warto po prostu czasem przyjechać.
No musimy się postarać, żeby właśnie potencjalne topki odwiedzać i wtedy dyskutować, bo ja tak mówisz, but jest dużo i tańszy, i droższy, ale to nie ma takiej siły tego, przerobowej w wystawie, bo to
No. No nie, no słuchaj, chcemy zjeść kraftowe mięso, kraftowe rzeczy.
oczywiście, dobra, możemy zrobić serię tańszych kebabów, to wtedy ma sens odwiedzić takie budki mniejsze i tak dalej.
Tak. Ale ja szczerze nie wiem, czy ja chcę w ogóle pchać to w siebie.
Ja też właśnie, bo to jest, nieraz, różnie bywa nieraz po jedzeniu, a po co jeszcze się bardziej ładować tym, nie?
Jakiś frajer.
Tymi kulami mocy.
Do tej pory, nie no, cały czas się powtarzam, cały czas nie jadłem tak dobrego kurczaka nigdzie.
Kurczak jest sztos przyprawiony, sztos.
I te warzywa grillowane też są fajnie ugrillowane, bo czuć tutaj też grilla, czuć dym.
Czuć i to widać. To jest wszystko, wiesz.
Bułka jest taka, jak ja lubię, czyli taka okrągła. Wiecie, o co chodzi? Jest sezamek, zobaczcie. Jest sezam.
Nice.
Nie.
No.
Jest taka okrągła. Ja bardzo lubię kebaby w okrągłych bułkach. Nie w takich trójkątach. Przepyszne.
Czyli oceny na Google to nie przypadek.
Przepyszne. Wiesz, jak to smakuje? Mi się kojarzy z takim, jak za mało lata mój ojciec kupował kurwa kurczaki z rożna. I to smakuje jak tak. Wiecie, jak to smakuje? O, mam. Jakbyś jadł cały czas tą taką kurwa skórkę z kurczaka.
Wiem. To najlepsze z kurczaka.
Najlepsze z kurczaka, nie?
Przypieczone, Mhm.
Kurwa, trafiłem. O to mi chodziło. Ten kurczak smakuje jak najlepszy z kurczaka, czyli skórka, nie?
Tak.
I jesz i cały czas masz skórkę, stary.
Ja zaraz kończę, stara, ja wiem, to jest bardzo dobre.
Nie chcę się kończyć, nie?
A tu jeszcze, nie wiem, czy tutaj wyczuwany jest jeszcze limonka. To chyba było skroplone limonką.
A?
Mhm. Jakimś cytrusem. Takim cytrusem.
Pietrucha koneser. Nie czuję limonki, ale poczułem teraz coś orientalnego.
Ale to właśnie to jest trochę takiego orientalnego szczytu, nie?
To są jakieś zioła?
Ale on jest w punkt, nie jest przesadzony.
Nie jest tego przesadzone, no, no.
Tak.
To są takie zioła, wiecie?
Właśnie tutaj właśnie chłopakom to wyszło, bo tu jest wszystko wyważone.
Powiem wam, że oni nie próbowali nas jakoś bardzo mocno zachęcić do tego. Ten pan z tyłu powiedział, ja tam powiedziałem, że podobno dobry opinion, zjecie, zobaczycie. <laughs> Zjedliśmy.
No i zobaczyliśmy, to prawda.
Zobaczyliśmy. Lepszego kurczaka nie jadłem, nawet w Ojsze. Nie ma tak dobrego kurczaka. Naprawdę, serio. Jakby tutaj przyjechał Książulo, wydaje mi się, że byłby kurwa zadowolony.
Dokładnie, stary, inaczej, jakby ta buda była bliżej, kurwa, centrum Wrocławia.
No, no, no.
Stary. No to już by tam dawno był berliński kebab.
Ludzie z Leśnicy, macie zajebisty kebab pod nosem. Naprawdę. Osiedle Leśnickie, na tą chwilę to był the top.
Ja patrz, ale bardzo dobra. Jeszcze teraz mi się fetka trafiła.
Pycha. Myślę, że była dobra.
Bułki ja nie spróbowałem, ale no co, wygląda na chrupką, nie?
No, chrupka jest. No, ale chciałem powiedzieć, że ja jestem fanem bułek. Częściej jem bułki niż tortille, ale w tym przypadku wracam na tortille.
Nie, też bym tortilka.
To się jadło bardzo przyjemnie, nie było napchane, było soczyste, mięciutkie, doprawione, pyszne.
No jesz, jesz i chcesz jeść cały czas. Nie ma tam czegoś, że jesz kebaba i nagle mówisz, że czegoś jest za dużo, już nie możesz tego zjeść. Tu jest wszystko, kurwa, punkt.
Punkt. Wszystko wyważone, suróweczki, sosy mieszane jest naprawdę bardzo, bardzo dobry.
Tak. Petarda, no.
No i Piotrek pokazywał, ale pokażę jeszcze raz i otworzę.
Ja jestem bardzo ciekawy tego granata, nie? To nie jest gazowane, nie? Bo nie wiem, czy to mogę wstrząsnąć, czy nie.
Pytałem się tego pana, czy to nie jest przypadkiem za słodkie, bo ja kiedyś coś takiego kurwa ja piłem.
Wiem, co masz na myśli. Są takie rzeczy, że fajnie tego, wygląda na takie bardzo fajne, sokowe, egzotyczne, a okazuje się, że to jest sam cukier, nie?
Mhm. No to to jest to. Słodkie jak chuj. <laughs> Dolałbym to wody.
No, to można byłoby rozcieńczyć i byłoby idealnie, ale powiem Ci, to bardziej dobre, oczywiście, że dobre, jeszcze chłodne, ale to powiem Ci, bardziej mi wpada w malinę niż w granat.
Ale dobre. A u mnie jest... Coś tam jeszcze jest, oprócz tego mango.
Cukier.
<laughs> To w chuj.
Nie, śmieję się.
I to w chuj cukru.
No właśnie, bo ile tam masz na puszeczce cukru?
Ja mam w całej puszce 41 gram.
To tu masz 39. Tu jest fit. <laughs>
<laughs> Tu jest bardziej fit. Chcesz łyżka?
No dawaj.
Pomegratę.
No kurwa, dobre, ale słodkie.
O, to lepsze niż to.
To lepsze, nie?
No.
No, tym mi się zdaje, ale to jest mniej słodsze. Taki, to jest plusik.
Ja nie wiem, czy to w ogóle kurwa jest granat.
Nie jest granat. No nie, znaczy to nie jest tak, że ja rano wstaję i kurwa sobie nagle z kilograma granatu robię soczek, kurwa, żeby nie było.
Albo ja nie wiem, jaki jest smak granatu. <laughs> Za smak granatu, kurwa.
Ale kiedyś tam się kurwa komuś spadło, to wziąłem, to do granatu to nie jest, nie?
Ja myślę, że w ogóle chyba jest ciężko wycisnąć sok z granatu, jak myślicie?
Masz takie małe kulki w tym granacie, nie?
No. Zawsze jak to otwieram, to jest ten cały...
Nie, może wrzucasz całe, kurwa, i mielisz całe, wiesz o co chodzi?
Prawdopodobnie. Minimum 25% soku.
A tu masz minimum 10.
No to trochę.
<laughs> Czyli no właśnie, niż kurwa jest, nie?
I to powinno być bardziej granatowe niż... Bardzo smaczne. Wziąłbym bardziej mango teraz, a jakby to było gazowane, to by była petarda.
Proszę.
Nie?
No, ale smaczne jest, naprawdę, smaczne jest, chłodne jest, fajne.
Takie... No.
Bo to było bardzo dobre. Jest mi trochę przykro, że nie mam już miejsca, no ale kurwa nie dziwmy się.
No.
No i jesz do końca, nie? To jest jak paczka chipsów, otwierasz paczkę chipsów i idzie kurwa, kurwa do ostatniego krucha.
Jest do końca. I do końca wpierdalasz. I powiem wam, że my, nie ukrywam, troszeczkę chodziliśmy w tą i z powrotem, szukaliśmy miejsca, bo nie mogliśmy się sobie znaleźć odpowiedniego, a w końcu jemy na stojąco, jak to na Gryzgach przystało, ale trochę to leżało.
Ale to, no, tak, ale nic, nie zabrało nic.
Z 10 minut na pewno. Nie zabrało nic, więc myślę, że jeśli będziecie sobie to zamawiać w dostawie, a na pewno jest taka opcja, no to nie straci nic. Powinno być tak samo dobre, jak dostajecie to z budy. Nie wiem jak z bułką, bo bułka to zawsze się frajer robi.
No kwestia, zostaje kwestia pakowania, nie?
No, na dwie nocy ja myślę, żebym w ogóle tortillę tylko zamawiał, bez bułki, bo to się zaraz zrobi miękkie.
Tak. Zresztą ja ogólnie ty lubisz bułki, tak jak wspominałeś, ale ja wolę tortillę.
Powiem ci, że tutaj ta bułka jest za duża.
Chociaż tu i bułka, i tak ta bułka jest dosyć cienka, fajna, wiesz co chodzi, żeby się to było mi po prostu nie zapchać, tak więc tutaj jest fajnie zminimalizowane, ponieważ jakby się bułka, to kojarzysz taką kurwa bułę, wiesz co chodzi, to nie jest fajne. <clears throat> A tutaj nawet będzie, że chrupał ją.
Cenowo wychodzi to tak, że ta buła, to patrzyłem 25 zł.
No, tak?
25 zł za bułę, a za tą małą tortillę 21 zł. I moim zdaniem spoko, nie?
Kurwa, spoko cena.
Łącznie zapłaciliśmy 46 zł, a to mieliśmy za dara.
Bardzo.
Więc no, to dobra cena. Moim zdaniem bardzo dobra cena.
Bardzo dobra.
I ten mała tortilla, ja nie wiem, czy bym proponował mi średnią.
Nie, to jest...
Więcej smaku.
Ja też nie wiem, ale ta jest duża, dokładnie.
Kurwa, to było tyle smaku.
On tak powiedział?
No, że proponuję bardziej średnią, bo tam jest lepszy smak.
Wow, to nie słyszałem tego. No ciekawe. Byłaby przewaga warzyw, nie wiem, z czego to wynika.
Moim zdaniem mała porcja jest odpowiednia.
Tak.
Idziesz, bierzesz w łapę, nie napierdalasz się jak świnia, zjesz sobie tylko troszeczkę. Chcesz wrócić tutaj jeszcze, nie?
Ale ze smakiem, dokładnie.
Dobra, moi drodzy, teleportujemy się do następnego miejsca kebabowego na Raelu. Teleportowaliśmy się i jesteśmy już pod drugim kebabem wrocławskim. Tym razem, moi drodzy, Halo Kebab. Nie wiem, czy kojarzycie tą oto panią.
Dzień dobry Wrocław. Dzisiaj otwarcie punktu Halo Kebab we Wrocławiu, ulica Gajowicka 96. 20 pierwszych osób kebab gratis, także serdecznie Was zapraszam o godzinie 12.
Jeśli tak, no to właśnie jest to jej chyba franczyza. Tych kebabów w Polsce jest już kilka. Bardzo chcieliśmy to sprawdzić, ponieważ no, jest to taki wiralowy kebab na TikToku i na Instagramie.
Pierwszy słyszę, ale ja taki nie tiktokowy chłopak.
Tak?
Pokaż ją, pokaż ją. Nie no, kawał buły.
Widziałem też rolkę na Instagramie i mają podobno już knyszę wrocławską. Ale my dzisiaj nie będziemy jej próbowali.
Może kawkę, jak ja...
Mają kawkę?
Nie wiem. A, dobra.
Nie macie kawki? Bułka. Mała, jeśli jest taka opcja. Tak jest. Mięso mieszane, sosy mieszane. I tą tortillę rolo też małą, najmniejszą jaka jest. Wszystko tak samo, no. Tu i tu tak samo. Kebab drwala jest. Dzięki bardzo. Musztardowo-ziołowy, drwala.
Ty, o, tam się kurwa kolejka zrobiła, nie zwrócić uwagę.
Chłopie, tam to kurwa jak za komuny.
To.
Godzina 14. No.
Nie, naprawdę, weszliśmy i zaraz po nas, kurczę, już kolejka, nie? I czas oczekiwania 15 minut było tam dla chłopaków.
Ha. Tak, widać, że mają ruch, widać, że Halo Kebab ma wzięcie. Nie patrzyłem, ile mają opinii.
Ale to ty dzwonisz, halo kebab.
Wygląda to tak. To jest ta najmniejsza. No nie najmniejsza nie jest. Ale zobaczymy, zaraz obadamy, będziemy podchodzić do was do kamerki. Myślę, że tego kepsa będę mógł otworzyć. Nigdy nie wiem, kurwa, jak to otworzyć, żeby to się nie rozjebało.
Ja wiem, ale srebra nie żałowali. Pokaż to.
Nie. No, buła na wynos nigdy nie wygląda apetycznie, nie ma co ukrywać.
A i tu już mamy dwa mięska, nie?
Tak, tu już mamy mieszane mięso, mieszane sosy, kurczak, chyba wołowina, nie pytałem, ale raczej wołowina. Spróbujemy, obadamy, wiemy jak smakuje baranina. No i tu już jest taka bułka trójkąt, to już tej bułki jest więcej.
I tu już tej bułki jest więcej. Ja niestety nie lubię.
Nie wygląda na jakąś ciężką. Wjeżdżamy. No dobra, stare konie. <laughs> Placu zabaw. Ej drodzy, podejdę do was.
Ale misja.
Tako, tako to kurwa wygląda, tako.
Uuu. No wygląda to...
No, jest bajoro, no bo wiesz, to na pewno wygląda lepiej.
<laughs> Bajoro konkret jest.
Lepiej wygląda jak kurwa jest, dostajesz to od razu, nie?
Nie no jasne, jasne. To ma być smaczne.
Do łapy. Ale od razu atakuje, nic się nie czaje. No, kurczak okej, ale nie wyróżnia się tutaj na tle poprzedników niczym szczególnym.
No czekaj, bo ja na razie męczę wołowinę, czy baraninę, nie wiem.
To też to wjeżdżam. Suchutka taka.
Suchutka, ale smaczna jest, nie odpycha takim smakiem, wiesz, jak mieliśmy na przykład w tendurze, tak? Ten taki dziczyzny.
Jest tutaj chyba coś.
No na pewno to smakuje inaczej niż możliwe, troszkę, ale delikatnie.
Baraniny posmak, co?
To jest w ogóle inne proporcje, to jest inne mięso i to jest chyba kula, nie?
Nie.
Kraft?
Kraft, kraft.
No to sorry, ale mało intensywne mięso, smak, jakby to, co spotkałem wcześniej.
Ja widziałem tam u nich, to wisiało, to było.
Czy to dobrze? Nie wiem. No dla mnie, ja lubię ten smak taki intensywny dla tego typu mięsa. Trochę mi tego brakuje.
No to tutaj czuć jest taki z tyłu.
Ale delikatne jest, nie? Fajnie ścięta. <laughs>
Z tyłu czuć ten taki posmak tej jakiejś baraniny. I wydaje mi się, że ona tutaj właśnie jest.
Ej, no kurczak dobry, ale to bez porównania.
Tak, kurczak bardzo smaczny, ale tutaj bez zachwytów, tak jak mówisz, bo to nie jest to samo, co mieliśmy w poprzednikach, a testujemy.
A tamten kurczak miał już jebnięcie.
Tak, bum.
Od razu. No.
I miałeś takie wow, kurwa, łać, petarda.
Mhm.
No słuchajcie, kapusta pekińska, delikatne te sosy.
I smakuje mi ten sosik biały.
Jest tutaj coś pikantnego, jest ten sos pikantny, ale chwilę i wydaje mi się, że te sosy w poprzedniku też były lepsze.
Ale chwilę, chwilę.
Naprawdę. O, teraz wziąłem z tym takim jogurtowym sosikiem.
No właśnie ten jogurtowy mi smakuje.
To bardzo dobry.
Fajny jest.
Dobra, sorry. Ale ten ostry ma jebnięcie.
Ma wiecie, ale proporcja jest fajna.
Na gardle.
Bo ja na przykład czuję go tylko na czubku języka.
Ten pan...
Cały czas, ale delikatnie.
A to ja już na gardle czuję.
Tak? A to może ja za mało wiedziałem, ale...
Uff, już jechało, dlatego się ten pan chyba pytał, dlaczego, czy chcemy w mieszanym mieć sos ostry, bo jednak no jest ostry.
What? Ta wołowinka jest troszkę inna niż jadłem, ale jest dobra. No, odpowiada mi. Fajnie jest, cienko jest ścięta.
Mhm. Szczerze, to w tych dwóch kebabach, które nie w tym odcinku, a w poprzednim jedliśmy, jednak mi bardziej wjeżdżała ta wołowina.
Ale wiesz, ty... Tak?
Aha.
No widzisz, ale tamta, bo ja się martwiłem, że ta struktura, bo ona była takie trochę, może nie, twardsze lekko była? Myślisz? Czy grubsze?
Bo to się tak gryzło, takie kawałki, no mówisz o te duże.
Mhm.
Tam były takie kawałki grubsze, się inaczej jadło. To jest trochę bardziej suche. Przyprawione jest spoko, ale nie wiem na ile szał robi to właśnie, że to jest kebab z tego wiralowego Halo Kebab z Karpacza i ta pani robi te filmiki na YouTube.
No, no bo, no dobra, no ale wiralowy, bo ona coś się tym, kebab się czymś miał wyróżniać, czy co? Miał coś ekstra?
No nie, no, oni robią sami mięso. Gdzieś tam w tym Karpaczu.
A, dobra, a.
Więc to jest...
Dobra, to ja <laughs> przepraszam za tą kulę, kurwa.
<laughs> Więc to jest na pewno craft.
No mówię, no wołowinka jest inna, ale dobra, fajna. I wołowiny więcej niż kurczaka, nie zwróciłeś uwagę.
Mhm.
Zdecydowanie więcej. Jeszcze tą bułę dziabnę.
Była jak była. Smaczniejsza była w poprzedniku.
No ja nie jestem fanem bułki gdziekolwiek i jak mi się wydaje, że tamta była lepsza, po prostu była bardziej cięższa i to mi właśnie odpowiadało, bo ja nie przyszedłem zjeść bułkę, tylko w sumie mięsko z warzywami.
No. No ale moi drodzy, no nie ma tego w nas zachwytu, który był jeszcze niedawno.
Nie ma zachwytu.
To jest kebab, który jakby miał pod blokiem, pewnie bym go zjadł, no bo czemu nie, nie?
Wiesz, na pewno to jest kebab, który się wyróżnia, w sensie jest solidny. I ja naprawdę nie chcę powiedzieć, że zostawiłbym stopką we Wrocławiu, ale też nie możemy powiedzieć złego słowa o tym kebabie.
Nie, nie.
Są o wiele, to wiecie na pewno, gorsze budy, naprawdę. Tak więc solidny kebab.
No jeszcze nie możemy zrobić takiego turbo rankingu, jeśli chodzi o te kepsy, że o topkę, topkę, bo to jest nasz czwarty kebab, który odwiedzamy we Wrocławiu, ale na tle tych czterech
Z fajnym mięsem. No jasne, że nie. Tak, no to ten będzie po prostu na końcu.
to <laughs> Kurwa! No to co?
No kurwa.
No to topka!
No powiedziałem prawdę.
No zajebiście.
No tak. Na 4 jest czwarty, no.
No, poza podium, ale trzymałem się za ręce.
I chuj. Tak, przynajmniej chodzi o bułkę, bo na razie jemy bułeczkę tylko, tak? Ale w tym momencie, ty, trochę go podziubaliśmy. Ja myślałem, że go mało zjemy, albo tego...
Tu dużo nie zostało.
Nie?
No.
To może tego też tyle nie było w środku.
Może, ale na pewno była przewaga, no nie wiem, mówię wołowiny, może tam baranina, nie to pytałem. W sumie się nie odzywałem w ogóle tam.
<laughs> A tu mamy lawasza.
<laughs> I to jest małe, tak?
Znaczy, jest, bo oni mają dwa rozmiary, nie? Czyli no, można powiedzieć, że małe, średnie.
No fajno.
No takie coś, nie? Oh. Świry, świry. Zwiedzasz się?
No dawaj, bo to jest wielkie, ja p***le.
Rób to. Jesz to bardzo, kurwa, tak delikatnie, kurwa. Niepewnie. Filozofii większej nie ma. Jest to samo co tu.
Ale w ogóle inny smak. Jest inaczej.
Dla mnie pierwsze to sushido.
Tu nie ma, tak, na starcie nie ma sosów. I przez to to smakuje zupełnie inaczej niż to. Jakbym jadł dwie rzeczy z innych lokali.
Ale sushido troszkę, no. O, cholipka.
No, lawasz jest sam suchy.
Tam od pierwszego gryza miałem od razu pierdolcie, nie? A tu tego nie ma, niestety.
Wiesz, tam kura też była dosyć soczysta. Naprawdę. To mięso jest też, no, suche jest. Właśnie ta wołowina, ona się rozpada.
Mhm.
I co, masz na sos?
No. Powiedziałbym, że
Brakuje sosu. Stary, przy tym mięsie, jakie tu jest, musi być sos. Fajnie, bo okej, teraz czuję to mięso i faktycznie jest naprawdę smaczne, ale ciągle będę powtarzał, troszkę inaczej smakuje wołowina kraftowa, którą jadłem gdzie indziej, już nieważne. Ale jest, i tutaj widzisz, na sosie nie ma mięsa, znaczy inaczej, na mięsie nie ma sosu. Dopiero tutaj jest w tej warzywach.
kurka woda, jestem troszeczkę, krótko mówiąc, zawiedziony. Nie ukrywam. Tam, na Leśnicy, szedłem bez oczekiwań, a dostałem petardę, a tu miałem mało oczekiwania, no bo jednak TikTok tu tego, wiecie.
A dostałeś, chłopie,
<laughs> Takie rzeczy są zawsze, no jeździ się, no nakręcasz się, nie?
no, nakręcasz się, no tak, no.
Bo niby dobrze, fajnie.
Myślę, że każdy z was sprawdził takie miejsce, które gdzieś usłyszał, zobaczył.
Książulo też tam był. Nie był stricte w tym lokalu, on był chyba w Karpaczu, no ale powiedział, że smaczne te mięso, a wiem, że to mięso jest to samo. Dla mnie sushido, mordo.
W ogóle tak, to jest w ogóle bez problemu do bułki. Mówię, no tu mieliśmy naprawdę dużo sosów, dobrego sosu, żeby nie było.
No patrzcie, jesteśmy prawie w połowie.
A tutaj nawet sałatka też w sumie ma, warzywa też mają mało sosu.
Dobra. No zobacz.
Wszystko jest suche, chyba.
Widzisz tu sos gdzieś? Mordo.
No nie, no nie.
Ty, no nie ma sosu. No kurwa, tu nie ma sosu.
Nie ma sosu, no. Tam lekko były warzywka umoczone czymś, ale to tyle. Już się wzięło gryza, tego nie ma.
Może on tego nie polał, zapomniał po prostu. Totalnie mi to nie wjeżdża.
No nie, nie, nie. Przy tym mięsie to musi być sos, bo to zasuszy.
Powiem ci, że nie zrobiłbym tego drugi raz. Nie zrobił.
Wiesz, w bułce jakby jeszcze nie było sosu, to pół biedy powiedz mi, że powiedzmy, bo nie musisz, możesz sobie wybrać z góry rzeczy, a tutaj musisz jeść z lawaszem. Jak to zjesz bez? A lawasz też jest suchy, tak więc to wszystko jest...
Ale ten lawasz też jest kurwa suchy. O, przepraszam.
Aha.
Uhu!
<laughs> Powiem ci tak, że tu nawet przez to, że są warzywa i ich soczystość tu jest za mało. Bo te warzywa mają jakąś soczystość.
Ale czy tu nie ma w ogóle smaku, takiego kebabowego smaku?
No mówię ci, że inaczej. Pierwszy gryz, jak ja wziąłem, to było inaczej niż to, co zrobiliśmy na bułce. No tu możesz się tylko delektować mięsem, nie? Wiesz, tu tego dużo jest, sporo, wszystko się zgadza, ale zabrakło miejsca na sos. Miejsca na sos zabrakło.
Nie za bardzo kumam sytuację.
No, co tu się wydarzyło, nie?
Kurka wodna. Nie będzie to dla mnie wysoko w rankingu. Myślę, że w przyszłości też będziemy to raczej klasyfikować.
Nie, wiesz, to jest ważna sprawa, stary, no, no tu i teraz, tak? Ja nie wiem, może jakbyśmy poszli jeszcze raz, to byśmy mieli co innego, no ale nie będziemy wracali do miejsca i tak dalej, no. Bułka też nie była zła, wiesz co, jakby była dobra, w sensie dobra pozycja. A tutaj, no naprawdę, no, jak myślałem, że sosu jest trochę na warzywach, to też się pomyliłem, bo wzięliśmy tego gryza i ta warstwa z tym śladową ilością sosu znikła i tyle.
Nie ma sosu w ogóle.
Nie, nie ma w ogóle sosu. Może...
Nie chce ci się tego gryźć, nie? Takie masz takie...
No bo to wysusza, no stary, no nic fajnego, no.
No, no. Jak człowiek jest głodny i tak dalej, no to pewnie to zje, no bo jest głodny, nie? Ale to tyle. Jest tu jakiś ogórek, który powiedzmy powinien nadać tutaj tej wilgotności. Jest ta kapusta, jakaś papryka.
Nie, to w jakiś sposób to ratuje, ale no...
Wydaje mi się, że jakbyśmy się cofnęli i pokazali im to, to oni by po prostu swój błąd zrozumieli. My chcieliśmy mieszane i mieszane tu i tu.
Tak.
Tak powiedzieliśmy na pewno na kamerze, powinno to być.
Stary, nawet jeśli byśmy mi powiedzieli, jak chcemy sos, to by dał jakikolwiek.
Nie.
Dziwne.
To jest nie do ogarnięcia. Z sushido, no.
No.
Sorry, Winnetou. Nie tędy droga. Dwa kebaby. Wyszło nas 62 zł.
No to masz dwie dyszki w kieszeni.
Na wynos.
Znaczy...
Na wynos, tak? Jedno i drugie chyba kosztowało 28 zł. Tak, to masz 28, to masz 48 plus ten, to masz 56, czyli na wynos kosztuje 6 zł?
Za sam fakt, że nam przygotował to na wynos, trzeba zapłacić było?
Zapłaciłem 62 zł.
No tak, nie braliśmy żadnych napoi.
Wydaje mi się, że jedno i drugie kosztowało 28 zł. No i cena <coughs> dużo wyższa niż tam, gdzie byliśmy wcześniej. No ja jestem troszeczkę zawiedziony.
No mówię, tak, ta była okej.
I tyle. Takie jest moje zdanie.
No to tutaj w tej tortilli coś, w tym lawaszu, przepraszam, coś się wydarzyło nie tak.
Do Halo Kebab z mojej strony ja raczej nie wjeżdżam.
Fajna jakość, ale mówię, no szkoda, że nie ma sosu, bo no musi być trochę sosu, no.
Ale fajnie, bo odkąd widziałem te filmiki, to chciałem wpaść do Karpacza, mi się nie udało.
Wiesz.
Mówię, dobra, jest we Wrocławiu, wpadniemy. No i to jest mój ostatni raz.
No i byliśmy.
Mój ostatni raz w Halo Kebab. W dzisiejszym odcinku wygrywa zdecydowanie Mister Kebab z Leśnicy.
Mister, mister, mister.
Wpadajcie tam tłumnie, bo naprawdę warto. Nie było kolejki, chłopaki robią to od serducha, widać. Tutaj atmosferka fajna, chłopaki też fajne, ale kebaby już troszkę gorsze, troszkę gorsze.
Tak. Troszkę gorszy. <laughs>
No niestety, wybaczcie nam, ale no nie wjeżdża mi to po prostu. A w tortilli nie mieliśmy w ogóle sosu.
No.
Dajcie znać, czy już jedliście w Halo Kebab, czy mieliście taką samą sytuację. Z tego, co my widzieliśmy, no to ruch chłopaki mają, więc o to się nie ma co martwić.
Tak jest.
Nasze zdanie znacie, możecie się tym posiłkować bądź nie. My po prostu wracamy do miejsca na Leśnicy i tyle. Słuchajcie, pamiętajcie o subskrypcjach tego kanału, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek, będziecie z nami Na czasie, nie ominiecie naszego żadnego filmu. I tyle. To co? Widzimy się za tydzień. Nie wiem, czy to będzie po Sylwestrze, czy przed Sylwestrem.
Tak, no ale możemy już im życzyć, nie?
Ale jeśli to będzie odcinek przed Sylwestrem, no to tak jest.
To wszystkiego dobrego nowego roku, a jak po, to wszystkiego...
<laughs> Dobrego kurwa w styczniu, bo
<laughs> I że mam nadzieję, że Sylwester się udał, no.
ta, i nie mieliście dużego kaca, zróbcie sobie rosół i przeteczcie wodę z ogórków, wtedy na pewno będziecie mieli się czym leczyć.
Tak. No i wstajesz rano elegancko na kanapę, kocyk na siebie i lecisz sobie z serią z gangu, no.
Tak, i przypomnijcie sobie,
No jak Nowy Rok inaczej obejrzeć? No dobra, będzie finał Stranger Things, no ale to najpierw skopię GryzGang, a później Stranger Things, no.
tak, nie zapomnijcie, najpierw GryzGang, potem Stranger Things, a sam go p***dolę, bo już jestem ciekawy, bo już obejrzałem pierwsze 4 odcinki piątego i jest grubo, jest grubo.
No, ja też. Tak? Dobra. No, no ja.
Także wszyscy fani Stranger Things pozdrawiamy, widzimy się, elo, trzymajcie się, piona.
Tak.
Nara!